Cześć. Jeżeli nie widzieliście filmu z dziewiętnastego lipca o oszustwie na Blika, to sobie najpierw go obejrzyjcie. To pokrótce oszustwo związane z Messengerem i z kodem blik, czyli znajomy wysyła do Was prośbę o podanie kodu blik, ponieważ ma jakąś tam pilną transakcję, a nie ma akurat dostępu do swojego konta, do, do gotówki. Obiecuje Wam oczywiście zwrot długu z nawiązką. I teraz pada pytanie, ja, w jaki sposób oszuści przechwytują te konta. Na filmie jest to tam pokrótce tylko wspomniane w jednej sytuacji. Znaczy generalnie sposób na przejęcie konta jest dosyć stary. Ja pamiętam takie triki sprzed kilku lat. No to cały czas ma się dobrze, cały czas oszustom udaje się zmanipulować użytkowników Facebooka. I pokażę Wam, jak to dokładnie wygląda. Przesłał nam tutaj informację Dawid. Pokazał nam, jak poprzez post, który się pojawia na Facebooku. Post zazwyczaj jest mega sensacyjny, mega ciekawy. Chcemy zobaczyć, co się tam wydarzyło. Zazwyczaj tu chodzi o jakąś totalną kontrowersję, o jakąś masakrę. No wiadomo, że to są nośne informacje w sensie kliknięć. No i oszustom łatwo udaje się złapać ofiary na ten trik. Zobaczcie, mamy tutaj posta z Facebooka. Pomocy. W centrum miasta kierowca samochodu Audi potrącił dwunastoletniego syna mojej koleżanki oraz jego młodszego o rok kolegę, kiedy wracali ze szkoły. Kierowca nie zatrzymał się po uderzeniu w dzieci, tylko po prostu uciekł. Dzieci obecnie znajdują się w szpitalu i mają znikome szanse na przeżycie. Na kamerach widać twarz przestępcy. Proszę Was, nie mamy rozwinięcia tej informacji, no ale wiadomo, że chodzi o to, żeby wejść na stronę i wykonać pewne rzeczy, które przejmą dane logowania do Facebooka. I teraz jeżeli nie mamy weryfikacji dwuetapowej, no to jest prosta droga do przejęcia konta użytkownika Facebooka. No przyznajcie, że jest to bardzo, bardzo ciekawy temat. Każdy by chciał zobaczyć, jak to wyglądało. Każdy chce pomóc. To jest najgorsze w tym, że, że tutaj oszust, oszuści żerują na ludzkiej dobroci, tak? Bo, bo każdy chciałby temu, tej osobie pomóc. No, warto być bardzo ostrożnym. Zobaczcie, na jaką stronę odnosi nas link do filmu. Monitoringi C T osiem kropka P L. No nie jest to YouTube ani jakiś inny popularny serwis z filmami. Zobaczcie dalej. Otwiera się strona Facebooka, która żąda, aby zalogować się na swoje konto. Nie wiem, czy jest to jakiś przekręt oszustów, ale wygląda mi to podejrzanie. Jeżeli już byłoby to oszustwo, to nie wiem, czy można mówić o oszukiwaniu na pieniądze, czy na dane osobowe. No i wchodząc w ten link, wydaje nam się, że po prostu Facebook prosi nas o zalogowanie się ponownie do konta. Jeżeli ktoś nie przeczyta tego nagłówku, to w tym momencie oszust uzyskuje wasze dane logowania. Oczywiście nie zobaczycie tam żadnego filmu, prawdopodobnie nic się nie wydarzy. Uznacie to za jakiś błąd systemu i po prostu olejecie sprawę, a w tym momencie oszust może się zalogować na, na wasze konto. Oczywiście, jeżeli nie posiadacie weryfikacji dwuetapowej. No i teraz yy, dalej. Tak to wygląda, gdy wchodzę w ten link. Nawet gdy ręcznie wpiszę adres strony w przeglądarkę, wyskakuje to samo. W dodatku strona nie jest zabezpieczona. No to już jest dosyć podejrzane. Yy, nie wiem, co o tym myśleć. No tu on już się zorientował, że jest to wirus. Odpisaliśmy mu, że wystarczy spojrzeć na adres strony. Logujesz się do Facebooka, ale to nie jest strona Facebooka. Jakbyś wpisał dane logowania, to przestępca odczyta twoje hasło i login i przejmie twoje konto, o ile nie masz weryfikacji dwuetapowej. I teraz y, taka sprawa, no każdy będzie znowu pisał, że trzeba być debilem, żeby nie zwracać uwagi, gdzie się logujemy i tak dalej. Pamiętajcie o osobach starszych, nie wiem, waszych rodzicach, dziadkach, wujkach, o osobach, które świeżo zaczynają korzystać z, z komputera, z, z Facebooka. Oni mogą po prostu nie zwracać uwagi na takie rzeczy. No, w, wygląda to ewidentnie jak logowanie się do, do Facebooka. I teraz zobaczcie, no w tym momencie załóżmy, że oszust przejął dane logowania i potem rozsyła prośby o, o blik, tak jak w tym filmie z dziewiętnastego lipca, ale może też wykorzystać takie konto do wielu innych przekrętów. Na przykład za pomocą takiego jednego przejętego konta łatwiej będzie mu zdobywać kolejne, następne konta. I zaraz Wam pokażę, jak wygląda właśnie sposób drugi na przejmowanie danych logowania przez wysyłany link wiadomością Messenger. Piotrek napisał tutaj do nas. Wiem, że nie zajmujecie się tym, co do Was piszę, ale chcę ostrzec ludzi. Od niedawna na Messengerze ja i moja przyjaciółka dostaliśmy dziwne wiadomości, a było w nich napisane: to chyba ty jesteś na tych zdjęciach, lepiej szybko je usuń i podejrzany link prawdopodobnie z wirusem. I ktoś się włamał, aha, on teraz tutaj pisze, że ktoś się włamał im na konto, bo te wiadomości dostałem od przyjaciół, a nie od obcych osób. No i taka wiadomość standardowa wygląda mniej więcej tak. Ej, to chyba ty na zdjęciach tutaj, ktoś je wrzucił. Lepiej szybko to usuń. Nie wchodziliśmy na tą stronę, zakładamy, że prawdopodobnie też będzie wymagało zalogowania się ponownie do Facebooka. No tutaj on ma jakieś informacje, że jak wejdzie się w ten link, to są naciągacze i że nalicza jakieś pieniądze. Poleciliśmy mu, żeby ostrzegł znajomych, że ktoś im po prostu te konta przejął.
No tutaj Piotrek stwierdził, że nie wie jak, bo skoro przejęli ich konta, to nie ma jak do nich napisać. No ale zapewne korzystają z innych komunikatorów lub po prostu z telefonu, tak? Czyli można do nich zadzwonić, wysłać es em es a. Tak to mniej więcej wygląda. Ostrzegajcie swoich znajomych, każcie zwracać uwagę na to, jaki adres strony znajduje się w miejscu logowania. Czy jest to rzeczywiście Facebook? Przede wszystkim nie klikać w takie jakieś tam dziwne, sensacyjne linki. Zazwyczaj jak ktoś ma jakąś sensacyjną informację do przekazania, to albo wyśle po prostu zwykłego posta, gdzie odczytamy wszystko, co potrzeba w danym miejscu, albo wrzuci zdjęcia z tego zdarzenia, albo odeślę nas do YouTube'a, bo zazwyczaj wrzuca się, najprościej jest chyba wrzucić film na YouTube, żeby pokazać jakąś daną sytuację, którą mamy zobaczyć, ocenić i, i zweryfikować. To by było na tyle i do zobaczenia. Cześć, uważajcie na siebie.